Przeniosę się z wami w czasie, kiedy nagrywam te słowa, jest jeszcze grudzień. Jesteśmy jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia. Natomiast film i samochody, o których chcę dzisiaj wam opowiedzieć, zobaczycie dopiero w styczniu. A jest co oglądać. Mogę się wam pochwalić, że jestem na premierze Porsche Macan, czyli niezwykle ważnego auta, bo wyobraźcie sobie, że od dwa tysiące czternastego roku Porsche wyprodukowało, uwaga, ile? osiemset tysięcy egzemplarzy suwa, który pokochali klienci nie tylko Porsche, ale dzięki temu modelowi Porsche zyskało także zupełnie nowych klientów. Czas na nowy rozdział. I co oznacza ten nowy rozdział w historii marki? No, spore zmiany, bo spalinowego Macana już nie zobaczymy. Przed nami wyłącznie elektryczny, wyłącznie dwusilnikowy i o wyjątkowo dużej mocy. A jakiej? Do wyboru będziemy mieli Porsche Macana cztery i Porsche Macana Turbo. Zacznijmy od tego słabszego. Te dwa egzemplarze, które są za moimi plecami, dzieli sporo. A zgadnijcie ile? A mianowicie dzieli aż trzydzieści tysięcy euro. W chwili, kiedy nagrywamy ten materiał, znane są ceny w Niemczech. Otóż Porsche Macan cztery to będzie taka podstawowa wersja elektrycznego Macana. To będzie wydatek około osiemdziesięciu sześciu tysięcy euro. A teraz spójrzcie na Macana Turbo. Ten biały jest nie tylko szybszy, ale jest i droższy. Bo uwaga, trzeba będzie na niego przygotować aż sto czternaście tysięcy euro. Pora teraz poznać Macana bliżej. Zerknijcie na światła. Przyznaję, że kiedy wchodziłem do tego studia, moją uwagę przykuły te już tradycyjne reflektory dla Porsche. Ja bym powiedział, że w nocy każdy z was, albo przynajmniej ci, którzy uwielbiają Porsche, rozpoznają tą charakterystyczną lampę z czterema elementami, jeżeli chodzi o zestawy L E D, które służą, uwaga, tylko do jazdy dziennej. To w takim razie gdzie są reflektory, które służą nam do jazdy w nocy? Muszę kucnąć, muszę się schylić i uwaga. To tutaj znajdują się główne reflektory, które będziecie wykorzystywać podczas jazdy po zmierzchu. Uwaga! Oczywiście to też jest technika L E D. I co więcej, w standardzie będą tylko takie podstawowe reflektory L E D, natomiast jeżeli będziecie chcieli mieć Porsche Macan reflektory matrycowe, no to już niestety za dopłatą. Za to bez dopłaty będzie jeden gadżet, a mianowicie w tym samochodzie znajdziecie dwa bagażniki. Taki tradycyjny z tyłu, jego pojemność się nie zmieniła względem spalinowego poprzednika, bo do wykorzystania w zależności od wersji będzie od czterystu osiemdziesięciu do pięciuset czterdziestu litrów. Dlaczego? O tym za chwilę. Ale mamy także bagażnik z przodu, który możemy otworzyć z kluczyka. Proszę bardzo.
Do wykorzystania aż osiemdziesiąt litrów. I teraz możemy sobie zadawać pytanie, co w tym miejscu można przewieźć. Ja obstawiam hmm, przede wszystkim miejsce na kable. No, być może jakaś mała rakieta na przykład do squasha się zmieści, ale już torba tenisowa, myślę, że szanse są małe. A jak wygląda bagażnik z tyłu? Chodźcie za mną i zobaczycie, jak prezentuje się bagażnik w Porsche Macan, ale już w tej znacznie droższej wersji, czyli turbo. Ona oznacza wyjątkowe emocje, bo tym samochodem możecie się rozpędzić do dwustu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a sprint od zera do stu zajmie wam nieco ponad trzy sekundy, trzy i jedna dziesiąta sekundy. A ile przewieziecie w Porsche Macan? Wróćmy do możliwości przewozowych. Pod klapą, właściwie przepraszam, pod podłogą znajdziecie już tylko subwoofer i to obecność subwoofera decyduje o tym, że macie troszkę mniejszy bagażnik, bo czterysta osiemdziesiąt litrów. Subwoofer filmowany przez Bose lub Burmester. Jeżeli natomiast zamówicie Macana w konfiguracji z bazowym audio, no to wówczas możecie liczyć na nieco większy bagażnik. Obejrzyjmy jeszcze Macana jeszcze z jednej perspektywy, z boku. Zapraszam. Zwróćcie uwagę na to, ja nie jestem małym redaktorem w znaczeniu gabarytów, ale to auto jest naprawdę spore. I teraz będę odliczał. Raz, dwa, trzy, cztery. To jest, uwaga, prawie pięć metrów długości, dokładnie cztery osiemdziesiąt dziewięć i spory rozstaw osi, bo dwa metry osiemdziesiąt dziewięć centymetrów, co pozwala obiecywać, co pozwala na jedno. Możemy liczyć na bardzo przestronne wnętrze. A jak wygląda Porsche Macan od środka? Zajrzyjmy. A jak jest w środku? Porsche udało się połączyć jedno. Zachować kompromis pomiędzy ekranozą, a pomiędzy tym, czego oczekują zwolennicy, uwaga, czego? Takich klasycznych, tradycyjnych, fizycznych przycisków. Mamy trzy ekrany. Oprócz dużego wyświetlacza przed kierowcą, oprócz bardzo dużego wyświetlacza w konsoli środkowej, także i pasażer może korzystać z ekranu. I uwaga, co jest bardzo ciekawe. Otóż pasażer w trakcie jazdy, podobnie jak w nowym Cayenne, będzie mógł odtwarzać filmy. Na tym nie koniec. Cały ten system, który tutaj powstał, uwaga, po raz pierwszy w historii Porsche, i to z mojej perspektywy jest naprawdę bardzo odważna decyzja, opracowano na bazie Android Automotive. Jak ten Android Automotive będzie się sprawdzał w praktyce, jestem bardzo ciekaw, natomiast przedstawiciele Porsche obiecują, że ten system będzie działał bardzo szybko i co ważne, oznacza spore możliwości konfiguracji. Bo wyobraźcie sobie, że Porsche udało się zachować własne menu graficzne, takie, którego nie da się pomylić z innym samochodem, z innej marki, z innym systemem multimedialnym. Także w przeciwieństwie do tego, co możecie oglądać na przykład w samochodach innych popularnych marek, które skorzystały ze współpracy Google i sięgnęły po Google Android Automotive, tu dalej mamy do czynienia z takim odczuciem, że jest to wyłącznie prawdziwe Porsche. I Porsche na potrzeby własnych klientów uruchomił specjalny sklep z aplikacjami, dzięki czemu w każdym Macanie można mieć zupełnie inny system nawigacyjny. W każdym Macanie będzie można mieć zupełnie różne nawigacje, na przykład do odtwarzania, aplikacje do słuchania muzyki. Tych aplikacji będzie dużo. Uwaga, Porsche obiecuje nawet, że będzie aplikacja do karaoke. Ale na tym nie koniec. Porsche chwali się, że w tym nowym systemie multimedialnym zadbano także o tak zwany zaawansowany Apple CarPlay i Android Auto. Co to oznacza? Ano oznacza tyle, że uwaga, po raz pierwszy aplikację z, was, z waszego telefonu, czyli Apple Maps lub Google Maps, będziecie mogli wyświetlić bezpośrednio przed sobą, czyli innymi słowy za kierownicą. Co więcej, jest bardzo duży, rozbudowany zestaw head-up display, czyli innymi słowy tak zwany ekran przezierny. Uwaga, symuluje wielkość osiemdziesięciosiedmiocalowego telewizora. Z przodu siedzi się wygodnie. Na materiały nie mam co narzekać. Bardzo mi się podoba, że sterowanie klimatyzacją i obsługa na przykład głośności odbywa się przy użyciu tradycyjnych przycisków i pokręteł. A jak to wygląda z tyłu? Zanim usiądę do Porsche Macan z tyłu, chciałbym wam pokazać jedną rzecz. Porsche chwali się, że można regulować położenie oparcia kanapy. Ale wbrew pozorom, wbrew temu, do czego przywykliśmy w wielu samochodach, czyli możemy na przykład korzystać z dźwigni bezpośrednio przy siedzisku, albo ewentualnie z dźwigni, która jest w górnej części oparcia, Porsche znalazło własne rozwiązanie. No i zobaczcie, jak to wygląda. To jest tak zwana pozycja do tego, żeby lekko powiększyć pojemność bagażnika. Ale czy przy tak ustawionej hmm, pozycji oparcia będzie wam wygodnie? Sprawdzałem wcześniej, nie. Na krótką metę tak, ale na dłuższą podróż trzeba będzie ustawić do tej pozycji. Teraz zadacie sobie pytanie, ile, wnę- ile można wyczarować miejsca na tylnej kanapie w samochodzie, który ma rozstaw osi sięgający prawie dwa i dziewięć dziesiątych metra. Muszę powiedzieć, że ten fotel mógłbym jeszcze trochę przesunąć do przodu, bo wcześniej miałem okazję szukać właściwej, optymalnej dla siebie pozycji za kierownicą. Ale jedno muszę wam powiedzieć. Tak duży facet jak ja, który mierzy jeden i osiem dziesiątych metra wzrostu, ma całkiem wygodnie. Także po raz pierwszy można powiedzieć, że Porsche Macan jest samochodem, który, który może spokojnie podróżować komplet w znaczeniu czterech dorosłych osób i wybrać się w dłuższą podróż. No kluczowe jest jeszcze jedno. Jak długo będzie trwała ta podróż? Ile przejedziemy? No bo nie jest tajemnicą, że w przypadku samochodów elektrycznych kluczowe jest jedno. Zasięg. Porsche Macan cztery, czyli tą tańszą, nieco słabszą wersją przejedziemy, uwaga, nawet ponad sześćset dziesięć kilometrów na jednym ładowaniu. Tym mocniejszym, czyli Porsche Macan Turbo. Tym egzemplarzem, albo inaczej, każdym Macanem Turbo będziemy mogli przejechać ponad pięćset dziewięćdziesiąt kilometrów na jednym ładowaniu. A ile czasu trwa ładowanie? Jak wyglądają akumulatory? Jaka jest technika? Co się kryje pod tym zgrabnym nadwoziem? To pokażę Wam już w drugiej części filmu. Do zobaczenia.